Zestaw survivalowy. Zapraszam na film. A teraz intro. Survival! Tu, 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 jest fajny. Survival! Tu, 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 jest dobry. Survival! Survival! Pomoże ci przetrwać w lesie. Survival! Pomoże ci przetrwać w mieście. Survival! A teraz, a teraz, a teraz przedstawię wam mój zestaw survivalowy przy ym, kluczach, przy kluczach. Tak, jest to nóż taki, tutaj, ostry, w formie tego. Możemy nim ciąć. Nie będę na nim się rozwodził, dlatego że Yy, dlatego, że po prostu jedną rzeczą idącą od lewej w moim zestawie survivalowym jest klucze. Klucze możemy otworzyć sobie. Mamy jeszcze w zestawie takie kółeczko, ale śnieżyca już jest. Yy, I mamy również kluczyk od yy, kluczyk od roweru. Możemy sobie otworzyć rower i odpalić. Wkładamy to do stacyjki od roweru i wum. Dobra. Yy, jak otworzyć yy, napój? Czy to jest ten, który chcemy otworzyć?
Tak.
Dobra. Siemanko, <laughs> jeśli nie macie y, takiego wymyślnego zestawu survivalowego, to możecie go zaimprowizować. I jeśli nie chcecie, nie macie otwieracza do butelek, takiego jak wam pokazywałem w karabinczyku, możecie zrobić to bardzo prostym sposobem. Uwaga! Wizualizacja. Dodatkowo mamy taki darmowy kubeczek, możemy się w nim napić. No i jest fajny. Cze, cze. Szkło jest bardzo fajne, no niestety trochę mało nam zostało, ale możemy się napić. Wasze zdrowie. Dobra, serwus. To był mój zestaw survivalowy, a wy oglądaliście kanał Chłopaki Survival. Serwus!